Od sierpnia bieżącego roku mają wejść w życie przepisy prawa pracy implementujące dyrektywę Unii Europejskiej, która wprowadza korzystne rozwiązania dla pracujących rodziców lub opiekunów. Ta dyrektywa odpowiada potrzebom pracowników, którzy chcą łączyć życie zawodowe z prywatnym w ramach koncepcji work-life balance. Wdrożona dyrektywa jest pozytywnie odbierana przez pracowników, między innymi dlatego, że rozszerza zakres uprawnień urlopowych w zakresie urlopu ojcowskiego, rodzicielskiego, opiekuńczego. Również stwarza większy zakres ochrony stosunku pracy, poszerza zakres informacji, jakie mają być przekazywane pracownikom, a także uelastycznia czas pracy, co jest szczególnie istotne, kiedy bywają trudności z połączeniem tych obowiązków zawodowych z prywatnymi. Oczywiście te rozwiązania są korzystne dla pracowników, ale niekoniecznie do końca pozytywnie odbierane przez pracodawców, dlatego że w pewien sposób zaburzają sprawną organizację pracy. Mogą rodzić szereg wątpliwości i barier, zwłaszcza u małych i średnich przedsiębiorstw, kiedy stan zatrudnienia nie jest zbyt duży i każda nieobecność pracownika może rodzić problemy natury organizacyjnej. Oczywiście większe firmy mogą sobie z tym poradzić, ale generalnie są to dodatkowe obciążenia, biurokracja, która jest negatywnie odbierana przez pracodawców i istnieją obawy, aby w ten sposób też przepisy prawa pracy nie zniechęcały do zatrudniania w tej formule, czy czasem nie będą bardziej popularne umowy cywilnoprawne, które aż tylu obowiązków i dodatkowych uprawnień dla pracownika nie wprowadzają. Oczywiście koncepcja work-life balance jest bardzo ważna i należy rozszerzać i wzmacniać różne rozwiązania elastyczne, ale też w taki sposób, aby one były do przyjęcia przez pracodawców tworzących miejsca pracy właśnie dla pracujących rodziców.